W filmie pokazujemy, jak włączyć usługę Bufor wydruku w systemie Windows. Kliknij przycisk Windows, a następnie wpisz słowo usługi. W wynikach wybierz Wyświetl lokalne usługi. Przewiń do opcji Bufor wydruku. Kliknij prawym przyciskiem Bufor wydruku, a następnie kliknij Uruchom lub Uruchom ponownie. Następuje włączenie lub ponowne uruchomienie usługi Bufor wydruku. Dodatkowe przydatne filmy znajdziesz na stronie h p kropka com ukośnik support videos lub na naszym kanale YouTube youtube kropka com ukośnik H P Computing Support.